Serdecznie, z tej strony Jacobs i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Medieval Dynasty. Lecimy dalej z tym zadaniem. Kupiłem marchewki w końcu. Możemy tam wleźć z powrotem. I zobaczymy, co dalej. Mamy przygotować jakiś... Co tam? Potrawę z królika w komnacie starca. Dobra, odpal pochodnie, żeby było jaśniej. Gdzieś to było tutaj chyba, tak? Te tunele już chyba na pamięć poznam. Mam nadzieję. O kurde, co ja zrobiłem? Alt. Alt, kolego. Tutaj, tutaj i tutaj. O, jest słychać. Gdzie to mam przygotować? W komnacie starca. Tu jest komnata starca. A, tu jest, dobra. Włóż składniki do środka. Umyj kocioł. Widać jednak, że ostatnio gotowany posiłek przygotowany był w pośpiechu. Umyj kociołek. Wylewasz odrobinę wody i zaczynasz szorować pobliskim kocem. Brud łatwo schodzi. Umyj składniki w czystym kotle. Wszystkie składniki potrawy lądują wypełnionym wodą kociołkiem. Po kilku chwilach na powierzchni zaczynają tworzyć się małe bąbelki. Poczekaj, aż potrawa zredukuje się i dopraw solą. Potrawka stała się treściwa i gęsta. Jej soczysty aromat wypełnił całą jaskinię. Wlej trochę potrawki do miski i odejdź. Dobra, nakarm starca.
Watch out. There's a stranger in the tunnels.
Uważaj, w tunelach jest ktoś obcy. Dzięki za ostrzeżenie. Żaden problem, mój drogi chłopcze. Zrobię dla ciebie wszystko. Czy nie jesteś przypadkiem głodny? Widziałeś moją czapkę nocną? Nie mów, że znaleźć o jakiejś czapce. Wygląda na to, że zgubiłem czapkę. Przepraszam, mówiłeś tak, mógłbym coś zjeść. Przyniosłem ci trochę potrawki. Jedz.
Dziękuję, mamusiu. Umieram z głodu, odkąd poszliśmy nad jezioro. Oczywiście. Chyba nie nadchodzi powódź, mamusiu. Kuba wciąż tam jest, próbuje uszczelnić tamę, ale przybiegłam tutaj. Nie chcę, żeby znowu umarł. Mamo, nie chcę wciąż tego przeżywać. Ze mną jesteś bezpieczny, nie martw się. Dziękuję, mamo. Doceniam to, ale ty też nie żyjesz, a powódź wciąż nadchodzi. Cała znów będę unosić się na wodzie. Dobra.
Water's the beginning and the end.
Sprawdź nieszczelną tamę. Gdzieś tutaj była ta nieszczelna tama. Nie, tu jest zamknięte przejście. Gdzie ta tama była? Dawny pokój zabaw. O, tutaj jeszcze nie byłem. Pewnie coś tu będziemy musieli zrobić później. Tam jest przeciekająca tama. Tutaj. Sprawdź. O dziwo, ta prymitywna bariera nie tylko powstrzymuje koszmary starca, ale zapobiega również zalaniu przy jaskini przez wodę. Niestety stos kamieni i gliny przypuszcza coraz więcej wody. Trzeba ją wzmocnić. Tama jest marnie skonstruowana, ale wygląda na to, że przez długi czas wykonywała swoją robotę wystarczająco dobrze. Trudno stwierdzić, czy prymitywna zapora została zbudowana przez samego staruszka. Oznaczałoby to, że w jego niepokojonym umyśle zachowała się przynajmniej jedna logiczna myśl. Wykorzystaj swoją wiedzę budowniczą, aby znaleźć jakieś rozwiązanie. Wygląda na to, że nieszczelne otwory powstały, gdy woda wypłukała część gliny między kamieniami. Trochę słomy przykrytej łopatą świeżej gliny wydaje się idealnym. Odsuń się. Wzmocnij tamę gliną i słomą. No nie mam przy sobie gliny. No nie, no to jest jakiś żart. Teraz będę latał za każdym razem po nowe składniki. Gdzie tu jest to wyjście? Chyba że zapasy drewna jest... Może tutaj będzie coś.
Nie, dobra, ja się wrócę do miasta, lepiej szybko kupić niż kombinować tutaj, szukać po tych tunelach. W którą to stronę? Cuchnące zapasy. Nie, dobra, nie chcę się zastanawiać. Masakra.
Our quartermaster is a good fellow.
Dobra, glinę potrzebuję. Kto tu sprzedaje glinę?
Hello there.
Czym ty handlujesz?
Can I interest you in some of my work?
Żart.
Have a nice day.
Nie, na razie. Glinę, glinę. Tato sprzedaje materiały.
How can I help you?
Ty będziesz miał glinę. Glina. A słomę mam? Słomę.
Price is so low you don't have a good day.
Dobra, słomę mam.
Will outrun my shadow than anyone else. Why do they need to question everything? It just does.
I z powrotem do jaskini. A ta ją wzięła do tej gospody i tam chyba nieprzytomne wrócą. Nie tutaj. Tutaj. Przeciekająca tama. A zaś do tych królików. Kurczę, weszłem. Dobra. Załat wał słomą i załataj, dobra. Kilkoma zręcznymi ruchami, dobra, udało się elegancko. Wróć do starca. O, gdzie ja poszłem znowu?
O, już się porusza.
I'm bored, and I can't find Julcia anywhere.
Nudzę się i nie mogę znaleźć nigdzie Julei. Znudzony? Nie boisz się już powodzi? Woda opadła, tak, czułem to przez skały. Czuję, że ci pomogłem. To mogło się skończyć bardzo źle. Nie musisz dziękować, mój chłopcze. Dobra, dzięki. Chcesz usłyszeć historię, młody paniczu? To nie będzie łatwa lekcja, ale wierzę, że jesteś już na tyle dorosły. Dobra. Wszyscy byliśmy jedną rodziną, chociaż nikt z nas nie wyglądał tak samo. Pamiętam, jak spokojnie było przed jego przybyciem. Nie chcieliśmy nikomu przeszkadzać, nigdy nie szukaliśmy walki, ale ta i tak nas znalazła. Dom zawsze pachniał bezpiecznie, ale tamten dzień zmienił wszystko. Pamiętam, że widziałem ich na czworakach, ślizgających się we krwi. Przepraszam, nie mogę dłużej o tym myśleć. Nie kończ teraz, proszę, powiedz mi więcej. Albo wytrzymaj jeszcze trochę, kto był dręczycielem. Ja, kim mówiłeś, że jesteś? Niedobrze mi. Skup się, mówiłeś o jakimś... Nie, przestań, proszę, postaraj się. Idź, demonie, i przekonaj się, co przyniosłeś temu światu. Idź w górę, w górę i jeszcze raz w górę. To i tak nie będzie miało znaczenia. Nigdy nie opuścisz tego świata. Zbadaj miejsce masakry wewnątrz jaskini. A gdzie jest miejsce masakry? Tutaj jest jakiś tunel? Nie, tu się nie da wejść. Miejsce masakry. Dobra, jest znacznik tam gdzieś. Pole bitwy, dobra, jest. W górę, w górę, jeszcze raz w górę. Pole bitwy. Sprawdź. Patrzysz na miejsce, które starzec opisał jako masakrę. Teraz staje się jasne, że rzeczywistość i iluzja mieszają się w jego udręczonym umyśle. Domniemane pole bitwy jest niczym więcej niż pozostałością po dziecięcej zabawie. Obejrzyj miejsce dawnej zabawy. Drewniane figurki są porozrzucane w miejscu, które wyglądają na starą plamę po winie wiśniowym, które staruszek musiał wziąć za krew. Zabawki są zużyte i poobijane, gdzieniegdzie widać wgłębienia przypominające ślady zębów, ale gdzie się podział ten tajemniczy dręczyciel? Zbadaj wnikliwe pole bitwy. Zauważasz odcisk w wilgotnym drewnie. Ślad sugeruje, że stała tam jeszcze jedna figurka. Wygląda na to, że tylko ona stała. Pozostałe leżały pokonane u jej stóp. Czy to mogłoby być ów potwór prześladujący staruszka? Znajdź zaginioną zabawkę gdzieś w pobliżu. Tu jest jakaś brakująca figurka. Zanieś zabawkę staruszkowi.
Gdzie on jest?
Still playing with your toy, eh?
Wciąż bawisz się tą swoją zabawką, co?
Don't worry, I don't mean anything bad by it.
No nie żeby coś złego.
Who am I to criticize someone in my condition?
Cicho być. Kim jestem, by cię oceniać w moim opłakanym stanie? W twoim stanie? Co przez to rozumiesz? Jestem zagubiony, chłopcze. Jestem zagubiony od bardzo dawna. To więzienie niszczy mnie. Słyszę, jak ściany zawalają się na mnie. Wiem, że cię to zaboli, ale muszę to powiedzieć. Czasami bardziej pragnę śmierci niż wolności. A to więzienie kto cię tu umieścił? Nigdy nie wierzyłem w siłę wyższą. Może to byłem ja sam, a może to byłeś ty? Myślisz, że byłbym do tego zdolny? Jesteś do cholery w stanie zmienić ten świat na zawsze? Słyszysz mnie? Nigdy o tym nie zapominaj. Sprowadzę pomoc, obiecuję, tylko proszę, przypomnij mi, jak masz na imię. Ty nie jesteś nim, pomocy. Niech ktoś mi pomoże. Kto cię tu, kurna, przysłał? Czy to ten kruk? Uciekaj, draniu, nigdy mnie nie dostaniesz. Alojzy, nigdy. Uspokój się, nie chcę cię skrzywdzić. Nocna żółć jest cierpka i wyżre twój uśmiech. Przeklinam twoje myśli, przeklinam je, by ci się pogubiły. Pomocy, pomocy. To nie ma sensu, muszę wrócić do Sedowina. Albo sprowadzę pomoc i wymierzę sprawiedliwość. Wrócę, obiecuję. No dobra, damy to. Wróć na górę i zatrzyj ślady? Dobra, zatrę ślady, żeby nikt nie wiedział, co tu się dzieje. Gdzie ja zaś polazłem? Ale historia. Co tutaj się dzieje w ogóle? Jaka beczka? Wyłaź stąd. Jak mam zatrzeć ślady? No to przesuń tą skórę z powrotem, jak chcesz zatrzeć ślady. Mirko, co ty tu robisz? A ty co tu kurna robisz? <laughs> Nic, przyniosłem miksturę, którą zamówiła twoja żona. Dochodzę do prawdy, nie podnoś na mnie głosu, ty nie masz się czego tłumaczyć, nie ja. To ty masz się czego tłumaczyć, nie ja.
Dobra, damy to trzecie. Nie możesz mówić do mnie w ten sposób. Zaraz mnie co? Zamkniesz w lochu, żebym postradał zmysły? Przysięgam, jeśli spadł mu choć włos z głowy. Nie jestem tobą, Mirogodzie, nie jestem potworem. Na pewno go przestraszyłeś, muszę do niego iść. Nigdzie nie pójdziesz, dopóki nie powiesz mi, co tu się do cholery dzieje. Wiedziałem, że ten dzień nadejdzie. W sumie dobrze porozmawiać o tym z kimś innym niż Biagotą. Człowiek, którego znalazłeś w jaskini, to mój ojciec. Nie umarł, a przynajmniej nie do końca. Zaczęło się od prostych błędów, luki w pamięci, zapomnianie imion rozmówców, ale kiedy moja matka umarła, zdecydowanie mu się pogorszyło. Wkrótce nie rozpoznawał już nawet mnie, swojego syna. Mój ojciec był najmądrzejszym i najsilniejszym człowiekiem, jakiego znam. Był prawdziwym przywódcą, który dbał o swoich podwładnych. Może nie wszyscy go kochali, ale wszyscy szanowali. Nie mogłem tak stać i patrzeć, jak jego reputacja i psychika trzęsą się w posadach. Żeby ukryć jego chorobę, ukryłem go i ogłosiłem, że kasztelan umarł. Przykro mi, nikt nie powinien przechodzić przez coś takiego. Skąd mam wiedzieć, że sam go nie zatrułeś, a później nie uwięziłeś, żeby zająć jego miejsce? Dobra, damy to. Nie byłem gotowy na utratę ojca. Nie wtedy, nie w taki sposób. A co z tymi wszystkimi rzeczami z jaskini? To towary z całego Starorzecza, a niektóre mają nawet pieczęć gildii budowniczych. Ja potrzebowałem pieniędzy. Każdego dnia wysyłałem posłańców do każdego możliwego uzdrowiciela w krainie i poza nią. Próbowałem różnych metod, mikstur, maści, proszków, lekarstw na duszę i ciało. Nic nie pomagało, ale wiedziałem, że gdzieś tam jest jakiś lek. Musi być. Majątek mojego ojca szybko się kurczył, a ja nie mogłem się poddać. Musiałem próbować. Inne wioski zaopatrywały Piastowie, żeby mogła stać się silną stolicą, więc kiedy doszedł list króla zwalniający inne wioski z tego obowiązku, wpadłem w panikę. Spaliłem list i powiedziałem przywódcom wiosek, że muszą dostarczyć nam jeszcze więcej zasobów. Stwierdziłem, że trudno, niech już mnie znienawidzą. A to samolubne. A co z dobrami z zaatakowanej karawany? Rozumiem, byłeś przyparty do muru, ale co z dobrami z zaatakowanej karawany? Dobra. To wszystko moja wina. Nigdy nie zadośćuczynię za swoje zbrodnie, ale nie miałem innego wyboru. Mów, co masz powiedzieć. Roztrwoniłem cały majątek, nawet dobra skonfiskowane z wiosek nie pomogły. Potrzebowałem więcej. Pytałem w kilku szemranych miejscach o pożyczkę, ale na próżno. Wtedy zagadał do mnie pewien mężczyzna. Był spokojny, opanowany, a nawet uprzejmy, ale od samego początku przyprawiał mnie o gęsią skórkę. Przedstawił się jako przedsiębiorca, który chciałby przenieść swój interes do Starorzecza. Za mu wolnej ręki miał podzielić się ze mną częścią zysków. Chciałbym móc powiedzieć, że nic nie wiedziałem, że zostałem oszukany i wykorzystany, ale to nieprawda. Wiedziałem, w co się pakuje. Sprzedałem nas, sprzedałem nas wszystkich.
Tylko nie mów, że... Tak. Sprowadziłem tu bandytów, pozwoliłem im żerować na moich ludziach i zarabiałem na ich krzywdzie. Szlag, gdy siebie słyszę, to sam sobą gardzę. Na początku chodziło tylko o pieniądze, ale mówiłem sobie, że kierują mną szlachetne pobudki, ale później zaczęli cierpieć na tym ludzie. Chciałem wycofać się z umowy, ale herszt bandytów tylko mnie wyśmiał. Powiedział, że jestem na jego smyczy, a moje ujadanie nic nie znaczy. Byłem bezsilny, bo bałem się, że powie ludziom o naszej umowie. Wtedy pomyślałem, że przydałby mi się w Starorzeczu silny sojusznik. Dlatego skontaktowałem się z gildią budowniczych, ale on i jego ludzie już na nich czekali. Nie wierzę, to wszystko twoja wina. Tego dnia coś we mnie pękło. Było jasne, że ta historia nie będzie miała magicznego, szczęśliwego zakończenia. Stałem się potworem. Nie było zbawienia ani odwrotu. Musiałem przejść do przodu. Znaleźć ich, zwrócić tym ziemiom kasztelana, a na jakiego zasługują. Mleko się rozlało. Myślałem, że będę zły albo właśnie wprost przeciwnie, że będę czuł ulgę, ale czuję jedynie pustkę. Ja już od dawna jestem stracony. Rób co musisz, powiedz komu musisz powiedzieć, ale mam jeszcze jedną ostatnią prośbę i tym razem nie dotyczy ona mnie. Daj mi jeden dzień, jeden dzień, żeby przygotować się na opuszczenie Starorzecza z moim ojcem i Biagotą. Nie powinni płacić za moje błędy. Weź moje stanowisko, zniszcz moją reputację. Nie obchodzi mnie to. Pozwól mi tylko wyleczyć ojca z obłędu. Moja rodzina nie jest z tych stron. Mnie sprowadził tu przypadek, a zatrzymało nieszczęście, ale pokochałem Starorzecze i zależy mi na jego dobru. Twoje zbrodnie są zbyt poważne, żeby nie wyjść na jaw. Rozumiem, ale czuję jakąś dziwną ulgę, że ludzie uwolnią się od tego ciężaru, ode mnie. Proszę tylko jeden dzień. Chcę zaprowadzić ojca w bezpieczne miejsce. Nie wierzę ani jednemu słowu, które wychodzi z twoich złodziejskich, zdradzieckich ust. Kierowały tobą tylko żądza władzy i chciwość. Należy ci się stryczek, a to i tak moim zdaniem byłaby za łagodna kara. Zejdź mi z oczu. Żaden syn nie powinien mierzyć się z czymś takim. Twoje działania, chociaż godne potępienia, wynikały z miłości i troski. Żal mi cię, Migrodzie, ciebie i twojego ojca. Muszę złożyć Sedowinowi raport. Żegnam na zawsze. Złamałeś prawo tej krainy, zasługujesz na karę, ale to nie ja cię osądzę i to nie ja wymierzę ci karę. Twój los jest w rękach ludzi. Oni zdecydują, co z tobą zrobić. Żegnaj. No dobra, weźmiemy to środkowe chyba. Porozmawiaj z Sedowinem. Sedowin, gdzieś ty jest?
Chodź tu, dziadu. Dobrze cię widzieć w dobrej formie. W końcu zgłębiasz tajemnicę nieznanej choroby. Czy dowiedziałeś się czegoś nowego, czy Dalewuja pomogła? Dalewuja obiecała skupić na sobie uwagę Biagoty za małą przysługę. W tym czasie ja przeszukałem dom. Doskonale. Tak, dotarła do moich uszu, że przyjaźń między kobietami rozgorzała na nowo. Nie patrz tak na mnie. Nie angażuję się zwykle w plotki, ale moi pacjenci to istna historia. Czy znalazłeś źródło infekcji? Nie ma żadnej zarazy, ale nie będziesz rozczarowany, ponieważ odgłosy i smród, o których wspomniali ludzie, są tak realne, jak to tylko możliwe. To by oznaczało, że nikt tak naprawdę nie postradał zmysłów. W takim razie, co jest źródłem rozdrażnienia mieszkańców? Miejmy nadzieję, że nie jest to nic nadprzyrodzonego, to nie moja dziedzina. W domu kasztelana znalazłem ukrytą klapę w podłodze. Prowadzi ona do podziemnego kompleksu jaskiń. A drugie? Źródłem zapachów i odgłosów, które słyszeli mieszkańcy, był starszy mężczyzna. Mieszka on pod domem kasztelana. No i które? Dobra, damy pierwsze. Ukryta piwnica? Och, to byłby idealne miejsce do przeprowadzania eksperymentów z dala od wścibskich oczu. Chłodny, konserwujący mikroklimat dla preparatów. Gdybym miał dostęp do takich warunków pracy, nie musiałbym porzucać mojego poprzedniego warsztatu. Zapewne Mirogod używa je jako więzienia albo spiżarni. Co zastałeś na dole? Zaniedbany mężczyzna, który tam przybywa, jest źródłem zapachów i odgłosów słyszanych przez mieszkańców. To by wiele wyjaśniało. Czy ten nieszczęśnik jest więźniem Mirogoda? To bez znaczenia, nie sympatyzuje z przestępcami. Ale moja zawodowa intuicja podpowiada mi, że i tak powinienem się z nim zobaczyć. Zakłócił spokój wielu mieszkańców. Wiem, jak to może zabrzmieć, ale Mirogod zamknął swojego ojca w podziemnej jaskini, aby go chronić i rozpocząć jego leczenie. Obawiam się, że jesteś w błędzie. Niewiele pozostało z Bolka po jego ostatnim polowaniu. Mirogod dopuścił mnie do szczątków swojego ojca. To był dość makabryczny widok, chociaż gdy teraz o tym myślę, pokazał mi je bardzo niechętnie. Choroba Bolka szybko postępowała. Przestał rozpoznawać swoją rodzinę, a nawet samego siebie. Śmierć staruszka została upozorowana, a Mirogod przejął rolę kasztelana.
Zaskoczenie, zaintrygowanie, ale też zwątpienie i szczypta radości. Wszystkie te uczucia przewijają się teraz przez moją głowę. Jednak pośród nich dominuje przede wszystkim rozczarowanie. Byłem tutaj cały czas, a nikt nie raczył poprosić mnie o radę czy pomoc. Mikstura, którą sporządzałem dla Mirogoda, była w rzeczywistości ukojeniem dla Bolka. Mirogod miał dobre intencje, nawet za cenę wywołania lokalnego kryzysu poświęcił wszystko, by chronić zdrowie i reputację ojca. Być może ma i dobre serce, ale egoistyczne ponad miarę. Jak widać, jest ono bardzo wybiórcze w obdarzaniu uczuciami. Kasztelan przez lata narobił sobie wielu wrogów. Zniszczył życie niejednego człowieka i naraził jeszcze więcej prostych mieszkańców na niebezpieczeństwo głodu, chorób i ubóstwa. Proszę, byś tylko dał im trochę czasu na opuszczenie Starorzecza, zanim zawiadomisz o tym Derwana. Mirogod i jego rodzina dość już wycierpieli. Rozważę twe słowa, ale nie uniknę rozmowy z kwatermistrzem. Derwan jest jedną z niewielu osób, które wciąż cieszą się tutaj szacunkiem i poważaniem. Piastowia będzie musiała teraz podjąć kilka bardzo ważnych decyzji. Możliwe, że do tej pory Mirogod zdąży już uciec. Musimy to sprawdzić. Mimo wszystko dziękuję. Dołącz do nas, gdy sytuacja ustabilizuje się ponownie. Tak zrobię. Powodzenia. Dobra. Koniec tej historii. Mamy poczekać na dalsze wydarzenia. No dobra. Nie wiem, ile ten odcinek już trwa, ale pewnie długo. Wyjdę tylko jeszcze prześpię się, zobaczymy, czy coś się wydarzy następnego dnia. Bo jestem ciekawy. Kurczę, ale historia, masakra. Dobra, tutaj gdzieś może powinienem... Nie to. To mi pozwoli? Nie. Muszę przejść na drugą stronę. Biegnij szybciej. No niestety, trzeba poczekać chyba do nowej pory roku. Albo dalej. Dobra, także ja tu zobaczę, przewinę, jak mi wszystko porobią, bo chyba nie wiem, czy już porobili na polach. Tu jeszcze nie skończyli. Tutaj już pokończyli wszystko, tylko jedno pole im zostało. Także dzisiaj przeskoczymy do nowej pory roku i zobaczę, co się wydarzy. Może się wydarzy coś nowego. Także jak coś, to widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!